Witajcie kochani. Kolejny dzień turnieju, trzeci. Trzygwiazdkowi, bez czerwonych. No cóż, zobaczymy. Na razie dwie porażki. Obejrzyjmy sobie naszą ekipę. To są nasze ataki. No, drużyna obronna furory nie robi, mimo tego, że są sami zieloni. Dobra, jedziemy. No, niebiescy na środku, żółci, także myślę dobra ta ekipa. No i mamy troszeczkę klocków w środku. Ulmer już się pożegnał z nami. Zrobimy diamencik. Troszeczkę zejdzie. Mamy zielone na lewej stronie tutaj pod Gunnarem. To może odpali nawet kogoś. No nie. Jeszcze fioletowe weszły w kombie. Myślę, że chaos zrobimy. Bo nie bardzo jest tutaj czym ruszyć. Dobra, teraz weszły i fioletowe, i zielone po lewej, więc złożymy właśnie czerwone do zielonych. I przy okazji fioletowe się złożyły. Także kosimy. Kosimy, myślę, prawą stronę. Sama Kailani jak zostanie, to już małe piwo. No, pudło, pudło, kurczę, pudło. Dobra, Bejna. Mamy fioletowe na dole, wystarczyło. Mamy zielonych po prawej stronie. W pustkę to raz, dwa. Złożymy sobie diamencik. Złożymy fioletowe i to na Kailani może wystarczy. No nie. Dobra, dajcie chaos. Zielone się złożyły i to już będzie wystarczające na pewno. Irina pokonana. Dziękujemy za grę. Pierwsze zwycięstwo dziś. Fajnie. Dobrze rozpoczęliśmy. No jedziemy. Znowu niebieski na środku, więc zieloni zostają. Dwóch bohaterów żółtych, więc fioletowych też zostawiam. Zobaczymy, jak to pójdzie. O, mamy zielone i tu, i tu, i tu. Więc dajmy trzy w środek, ależ brakło niewiele. Dobra, nie robię ojojoj. <laughs> Dobra, fioletowe w środek, fioletowe na boku. Mamy zielone w, trochę w tą dawa, ona chyba jest, tak? Dawa. Fioletowe powinny ją załatwić. Odpalają naszych bohaterów. Walniemy Ulmera, bo on tu jest dla nas najniebezpieczniejszy. O, fajnie, że się udało go załatwić. No i mamy zielone po prawej, w pustkę, zielony na górze. Jakby co, uleczymy. I myślę Bane w pierwszej kolejności.
Spróbujemy go pyknąć. Dobra, wystarczy, bo on teraz będzie odnosił obrażenia. O, tu ładne kombo. Złożymy smoka, żeby mm, fioletowe się złożyły. Odpaliło to naszych bohaterów, ale odpaliło też tego smoka jego. No ale to nie miało już większego znaczenia, bo nasi wszyscy odpaleni. I Isztak, tak? Isztak on miał, tak. Ten smok. Pokonany, dobra. Drugie zwycięstwo, ładnie na razie się to składa. A myślę, że zostawimy tą ekipę. Ulmer na środku. Tu już gorzej z klockami, ale niebiesko-fioletowe kombo. Dobra, żółte złożyły się. Może coś zielonych? Nie. Ale cztery smok będzie, dobra. Ulmer już tego nie wytrzymał. Tu mamy czerwone, złożą fioletowe. O, ładnie kombo na zielone weszło. Jeszcze mamy zielony na dole. No i tniemy, tniemy leczących. Yy, I Obakan będzie. Nie Obakan, jak on ma? Kurczę, nie pamiętam tego trupa. No nie pamiętam, jakoś na O. <laughs> Mogłem podejrzeć. Dobra. Najważniejsze, że już też jest pokonany. Także dokończymy tutaj Belit. I został nam tylko ten z pszczółkami. Więc ciachniemy go tak, ciachniemy go tak. Troszkę byśmy podciągnęli coś. Zielone są w pustkę. No tu po lewej nie ma jak podciągnąć tych fioletowych, bo to by zakończyło szybko tą rozgrywkę. Dobra, niech sobie odpali. Belit go zaraz zneguje. A on w sumie tylko się wyczyścił i dał sobie pszczółkę. No i dobra, fioletowe trzy odpaliły naszych bohaterów i lis przez dwa sy też pokonany. Trzecie zwycięstwo ładnie. O, teraz ekipa z zielonym tankiem. Myślę, że weźmiemy neutralną, czyli żółto-fioletową. Jest mocna ta ekipa. O, ładnie. Smok fioletowy na początek. Na dole, proszę, ładnie weszło. I trochę żółtych mamy również. Bohaterowie odpaleni, więc skończmy tego snycera. Zajmiemy się teraz Baltazarem. Żółte klocki, tak jest.
Mm, żółte wisztaka. I znowu żółto-fioletowe kombo w niego. Wystarczyło. No i teraz ciachniemy. Melia daje nam krytyki. Bane jest bliżej do odpalenia, więc spróbujemy go wyautować. Udało się. Fioletowego smoka odpali prawdopodobnie naszych. Tak jest. No i pytanie, czy wystarczy? Wystarczy. Dobra. Adam dwieście cztery pokonany. No i ostatni dzisiaj atak. Ładnie nam idzie. No tutaj co bierzemy? Zielonych i zostawimy sobie chyba żółtych. Nie, nie, nie. Właśnie, właśnie, właśnie. Zielonych. Tak, do fioletu. Fioletowi przeciwnicy dwaj, więc weźmy sobie żółtych. Dobra, zielone mamy w środek. Niestety teraz więcej fioletowych. Niebieski się złożył kryształ. Na lewej stronie mamy zielone w Gilra, ale prób-, cały czas próbuję rozbić tego tanka. Udało się. Ciach wszystkich i prawą stronę myślę. Mamy diament i parę klocków, więc tak jest. Fioletowy bohater też nie wytrzymał. No, teraz nie bardzo, więc odpalmy chaos. No i mamy po prawej dwa złożenia zielonych. Co, myślę, że tak, Bane'a rozwalmy. Gilra tylko nam obniży defa, więc nie ma takiego wielkiego strachu. Żółte sobie spokojnie gramy sobie na boczku. Melia, Bane i pod nią mamy zielone. I Gandalf również pokonany. No ładnie poszło tym razem. Pięć pełnych zwycięstw. Bardzo dobrze, bardzo dobry wynik. Także z tego miejsca zapraszam Was już na czwarty dzień e, turnieju. Super poszło, powiem, jestem zdziwiony. <laughs> No dobra, dzięki za obejrzenie. Subskrybujcie, komentujcie, e, oglądajcie. Dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się. Do następnego filmu. Hej.